Jednak Bóg Ares zmącił umysł Szarostratosa i wysłał go na wojnę z Bujakosem.
Oj, Hiparchio, Hiparchio, taka wzorowa uczennica, a tu kolejny power.
Ale panie profesorze, oprócz fizyki mam ja dużo innych sprawdzianów. Zwłaszcza z języka ojczystego. Już trzeci w tym tygodniu. A są przecież jeszcze inne przedmioty. No i fizyka.
Witam licznie zgromadzoną młodzież na kolejnych warsztatach fizycznych. A ja poczytam sobie listę.
Coraz mniej, coraz mniej osób przychodzi na moje warsztaty. Gdzie oni są? Zostali tylko moi dwaj najwierniejsi uczniowie. Troje? Kim ty jesteś, dziewczynko?
Malwina Jerzek?
Słucham?
No, pan profesor pytał.
Czyżby czytała w moich myślach?
Nie mam cię na swojej liście, ale cieszy mnie, że nasze grono rośnie.
Rośnie, akurat. Ostatnio z tygodnia na tydzień znikają po dwie, trzy osoby. Nastały ciężkie czasy dla fizyki. Wszystko teraz jest takie szare, nijakie. Kurde, martwię się o staruszka.
Założę się, że wcale nie jest taki nierozgarnięty, na jakiego wygląda.
Pewnie tak, ale wiesz, ty, ta dziewczyna.
No, niezła laska. Ale chyba nie poleci nam 60. poziom paladyna.
Pewnie nie, ale nie o to mi chodzi. Stary, ona chodzi do kulturowej. Myślisz, że on ją tu przysłał?
On? Ale po co?
Nie wiem, ale warto by się jej przyjrzeć.
No, czas nam się skończył. Do zobaczenia na następnych warsztatach.
Profesorus! Profesorus! Musimy coś z panem omówić.
Co takiego?
Z naszą nową koleżanką jest chyba coś nie tak.
Co z nią nie tak?
Myślimy, że jest szpiegiem Szarostratosa.
Ja też na to wpadłem. Ona nie robiła notatek.
Niemożliwe.
Niech pan rzuci na wodę.
Niech pan jeszcze zobaczy te zdjęcie.
Popatrzcie na to zdjęcie. Jak myślicie, po co mu te notatki? Po co wypisuje na tablicy w czasie przerw wzory fizyczne? Ja myślę, że próbuje przejąć nasz interes. Najpierw chce dociążyć uczniów nauką języka ojczystego, później sam chce zacząć uczyć fizyki, a gdy już ją uczniowie całkowicie znienawidzą, założy 7 klas o profilu humanistycznym. Ale pókim żyw nie dopuszczę do tego, bo rodzina Bujakosa zawsze zajmowała się fizyką.
Myśli pan, że możemy jakoś na to poradzić?
Wy nie, ale ja tak. To jest sprawa między nim a mną. Zrobię go na szaro. Dociążę dzieciaczki fizycznie. Później sam zacznę uczyć języka ojczystego. A jak już im kompletnie go zohydzę, założy się 7 klas o profilu ścisłym. A Szarostratos może być moim asystentem. A o swoją koleżankę się nie martwcie. Każdy prędzej czy później nawróci się na fizykę. Teraz już idźcie, muszę odkurzyć parę książek.
Do widzenia.
Witam licznie zgromadzoną młodzież na kolejnych warsztatach fizycznych. Zapiszcie temat. Hamiltonian sztywnego, planarnego, rotatora kwantowego w przestrzeni Hilberta. Żaden normalny uczeń tego nie potrafi wytrzymać. Jedynie prawdziwie zainteresowani fizyką mogą to zrozumieć. Dlatego wybrałem ten temat. Hamiltonian sztywnego rotatora. A żaden, chyba jakiś demon mógłby to tylko powtórzyć.
Hamiltonian sztywnego, planarnego rotatora kwantowego w przestrzeni Hilberta.
Przytrzymaj się ją! E równa się mc kwadrat, R cosinus pi równa się minus 1, cosinus 2 alfa równa się cosinus kwadrat alfa minus sinus kwadrat alfa. Demonie, ja Bujakos, nakazuję ci, ujawnij się, ujawnij się!
Stoi na stacji lokomotywa!
Tuwim! Gotowi! Nie będzie łatwo. Ale damy radę. Lokomotywa ma koła, koło ma obwód 2πr i toczy z hakiem, a jak koło się obraca, to ten hak to szyny. Stuk, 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 stuk. Nakazuję ci, wyrzeknij się demona, wyrzeknij się.
Padre! Mi scusi!